Cześć, dzień dobry, witam Was w moim książkowym świecie. Dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem książek, które udało mi się przeczytać w 2020 roku. I nie zwracajcie też uwagi tutaj na jakieś luki w mojej biblioteczce, ale po prostu powyciągałam te książki, o których zaraz będę Wam krótko opowiadać. Generalnie przeczytałam 21 książek w tym roku, więc nie jest to duża liczba w porównaniu do niektórych osób gdzieś tutaj na YouTubie, które czytają po setki, w sensie 100 ileś książek w roku. No u mnie to jest tylko 20, więc trochę jestem zawiedziona sobą, ale no cóż, nie pozostaje mi nic innego jak postarać się, żeby w 2021 roku było lepiej. Ale już nie przedłużam, tylko zapraszam Was do oglądania. Rzeczą, za którą mogę siebie pochwalić, to że większość książek, które przeczytałam, to są nowe książki, bo ja mam niestety taką skłonność do rereadingowania książek i niektóre <laughs> książki naprawdę czytałam po kilkanaście może nawet razy. I nie wiem, Harry Potter, czy Wybrani, czy jakieś takie pojedyncze, jakiś Colleen Hoover, czyli takie po prostu moje ulubione książki, no to ja lubię do nich wracać, ale mam też wtedy takie poczucie, że mogłabym w tym samym czasie przeczytać coś nowego, poznać nową historię, więc wiecie, jest takie mieszane uczucie. W każdym razie w tym roku zrereadingowałam tylko jedną serię książek, a reszta to były nowości, także jestem z siebie dumna. I co? Zaczynajmy! Mam to tutaj ułożone mniej więcej chronologicznie i zaczniemy od New Adult, młodzieżówek, których jest na początku bardzo dużo. Na początek książka polskiej autorki Martyny Senator Z popiołów. Ja pamiętam, że czytałam ją jadąc pociągiem do Szczecina, ale szczerze nie pamiętam za bardzo, o co w niej chodziło. Pamiętam tylko moment, w którym główna bohaterka poznaje się z tym swoim przyszłym facetem, ale nie pamiętam za bardzo jakby co więcej tutaj było i więc za dużo nie mogę o niej powiedzieć. Na pewno nie byłam nią zawiedziona, bo to bym pamiętała, ale nie byłam też w niej zakochana, bo to też bym <laughs> pamiętała. Także to była taka książka, którą fajnie przeczytać właśnie w pociągu. Ja ją przeczytałam jadąc w jedną stronę i nawet chyba zaczęłam drugą, bo zawsze biorę do pociągu gdzieś tak 3 książki, <laughs> żeby po prostu móc to przeczytać. Więc szybko się ją na pewno czytało. Była chyba taka przyjemna, lekka, więc no, dokładnie czegoś takiego oczekiwałam po książce, którą biorę do pociągu. Więc nie wiem, jak mam ją ocenić, czy ją polecam i czy przeczytam więcej książek tej autorki, bo mam jeszcze jakąś na pewno, Myślę, że się skuszę jeszcze przeczytać jedną, którą mam i wtedy będę mogła ocenić bardziej, czy mi się to podoba i co sądzę o tej autorce. Generalnie ja w ogóle prawie nie czytam polskich autorów. To będzie chyba jedyna, nie, jedna z dwóch polskich książek, także no, trzeba by to było trochę nadrobić, nie? Dalej mam Begin Again Mony Kasten i to mi się bardzo podobało. I miałam w planach kupić kolejne tomy, które z tego co ja zrozumiałam, zawsze znajduję zakładki. Z tego co zrozumiałam, są o innych historiach, więc tak mi się wydaje. Jeśli czytaliście, to możecie dać mi znać, ale chyba tak, więc co? To naprawdę mi się podobało. Tutaj mamy historię dziewczyny, która idąc na uniwersytet wynajmuje pokój w mieszkaniu takiego chłopaka. No i wiadomo, na początku oni strasznie się nie lubią, wiecie, dokuczają sobie i wkurzają siebie nawzajem, ale z czasem, wiadomo jak to było w takich młodzieżówkach, zakochują się w sobie, ale mi naprawdę się to podobało, więc koniecznie muszę przeczytać też kolejne części, bo naprawdę fajne. Dalej książka, która oczywiście mi się podobała, bo jest to Colleen Hoover, czyli moja ulubiona autorka. No i Too Late, myślę, że na pewno słyszeliście o tej książce. Taki trochę erotyk. No, nie jest to moja ulubiona książka Colleen Hoover, ale była przyjemna. Mamy tutaj historię młodej dziewczyny będącej, no, w niezbyt udanym związku, tak mówiąc łagodnie. No, generalnie jej chłopak, no, strasznie ją traktuje i ona też jest bardzo, no, nieszczęśliwa w tym związku, natomiast trwa w nim z powodów finansowych głównie, ponieważ ona ma bardzo, bardzo, no, duże problemy, ma w dodatku brata niepełnosprawnego, którym się musi zajmować i opłacać mu tam różne jakieś, nie wiem, szpitale, sanatoria i tak dalej. A jej chłopak jest bogaty, więc trwa z nim z tego powodu, natomiast zupełnie nie jest tam szczęśliwa. No i w końcu poznaje nowego kolegę w szkole, na uczelni. No i on próbuje uratować ją z tego bardzo, bardzo niszczącego ją związku. Dalej seria, która jest moim totalnym odkryciem tego roku. Znaczy jednym z dwóch, bo mam dwie takie serie, które pokochałam w tym roku. I jest to Czy wspominałam, że?
Ja dużo słyszałam o tych książkach, ale jakoś nie ciągnęło mnie do nich, a tak teraz stwierdzić mogę, że nie licząc niektórych książek Colleen Hoover, czyli Hopeless i Ugly Love, które są moimi ulubionymi, i nie licząc Morza Spokoju, to uważam za najlepsze młodzieżówki, takie typowo romansowe, new adult i tak dalej. Tutaj mamy historię dziewczyny, która wyjeżdża do swojego ojca, z którym od dawna się nie widziała, wyjeżdża tam na wakacje do Kalifornii i tam poznaje jego nową rodzinę, jego nową żonę i trójkę synów. I jest tam najstarszy Tyler, z którym na początku dziewczyna strasznie się nie lubi, on jest arogancki, wkurzający, ale z czasem zaczyna coś do niego czuć. A no nie jest to zbyt łatwa sytuacja, w końcu jest jej przyszywanym bratem, także są pewne problemy wynikające właśnie z ich rodzącej się relacji. I uwielbiam, zwłaszcza pierwsza część jest naprawdę super. Czekajcie, pokazuję wam trzecią. To jest pierwsza część i jest naprawdę super. Druga jest fajna, ponieważ dzieje się w Nowym Jorku, więc w ogóle ekstra. No i trzecia też jest fajna, aczkolwiek no jakby bez dwóch zdań pierwsza jest moją ulubioną, ale jakby cała seria w całości jakby no nie ma sensu czytania tylko pierwszego tomu, bo już po prostu trzeba przeczytać całość, bo jest się ciekawym, jak skończą się ich losy i jak to wszystko wyjdzie. Także no bardzo szybko mi się te książki czytało i przeczytałam je, no wydaje mi się, że w 2 dni, bo po prostu totalnie się w nie wciągnęłam. Ja je kiedyś dorwałam na wyprzedaży w jakiejś takiej nieznanej mi księgarni internetowej, która miała... To chyba było na Black Friday w zeszłym roku, że jak się kupiło chyba 6 książek, to było chyba każda po 6 złotych, coś takiego. No i właśnie była tam ta seria między innymi, więc naprawdę za taką cenę taka cudowna seria to nic tylko brać, więc jeśli jeszcze jej nie czytaliście, a szukacie jakiejś fajnej, lekkiej młodzieżówki, romansidła, ale też ciekawego i no, <laughs> to polecam właśnie tą serię. Dalej mam Czerwoną Królową, którą też rereadingowałam, zapomniałam o tym mówiąc na początku, ale tutaj chciałam zabrać się za drugą część, czyli coś tam miecz, albo coś tam, jak to się nazywa? O, dobra, <laughs> jest! Szukam i szukam, wydawało mi się, że jest szara. Szklany miecz i za to się zabrałam i jest tutaj dalej zakładka, przeczytałam tyle. W każdym razie po prostu przed rozpoczęciem tego musiałam sobie przeczytać jeszcze raz pierwszą, bo nie pamiętałam. W każdym razie lubię tą serię, więc muszę to dokończyć.
Ogólnie ja zaczęłam dużo książek, których w tym roku nie skończyłam, więc chyba muszę sobie je po prostu wszystkie wyciągnąć z tej biblioteczki, postawić obok łóżka, żeby one po prostu tam leżały i za każdym razem, jak będę na nie patrzeć, to będę miała wyrzuty sumienia i może w końcu je dokończę. Bo naprawdę seria Czerwonej Królowej bardzo mnie zaciekawiła, więc nie wiem, czemu tak wyszło, że tego nie skończyłam, ale trzeba będzie to zrobić. W każdym razie tutaj mamy historię dziewczyny. Ogólnie to jest taka już mocna fantastyka, w sensie nie taka zwykła młodzieżówka, tylko tutaj mamy świat, w który dzieli się na ludzi czerwonokrwistych i srebrnokrwistych. Srebrnokrwiści są tą lepszą rasą, oni są królami, władcami, mieszkają na dworach i tak dalej. Natomiast no czerwoni, no to wiecie, praca w polu, bieda, głód, problemy ze znalezieniem pracy, wyzywanie do wojska, żeby walczyć dla tych srebrnych. Srebrni mają też różne nadprzyrodzone umiejętności, władanie wodą, ogniem, coś tam, czytanie w myślach, wiecie, tego typu sprawy. No i główna bohaterka jest czerwonokrwistą dziewczyną, która nie wiadomo jakim cudem posiada nadprzyrodzone moce, które mają tylko srebrni. Tak więc zostaje ona tak trochę <laughs> przymusem dołączona do rodziny królewskiej, na dwór królewski i udaje srebrną, żeby nikt na świecie nie dowiedział się, że jest czerwoną, a ma moce, bo wtedy czerwoni mogliby się zbuntować. Co mogę wam zaspoilerować, co się stanie właśnie później, jakby, no to jest oczywiste, że to będzie taka walka ludzi z jakby złym systemem. Coś jak Igrzyska Śmierci. Ogólnie tutaj miałam poczucie, że to jest podobne do Igrzysk Śmierci. Nie wiem, czy to było napisane później niż Igrzyska, wydaje mi się, że tak. Ale no, to jest coś w tym klimacie, także polecam wam to. Dalej mamy serię Colleen Hoover, którą nie wiedzieć czemu tak długo zwlekałam, żeby przeczytać, bo no, to jest, nie wiem, czy nie najstarsza jej w ogóle książka? Nie wiem, czy to był jej debiut? Wydaje mi się, że to jest bardzo stare. Na pewno ja ogólnie <laughs> uwielbiam Colleen Hoover od momentu, kiedy wyszło Ugly Love. Przed momentem, kiedy wyszło Ugly Love i kiedy był tylko Hopeless i Losing Hope i właśnie ta seria. I może Maybe Someday też było, nie pamiętam, ale nie wiem, <laughs> dlaczego tak długo ja nie mogłam się zebrać, żeby to przeczytać, bo historia jest super! Mamy dziewczynę, która... Zawsze zapominam imion bohaterów, więc no tak bezimiennie mówię, ale mamy dziewczynę, która przeprowadza się z mamą i z bratem do nowego miasteczka i tam poznaje swojego przystojnego sąsiada, który opiekuje się młodszym bratem.
I no, można się domyślić, co się stanie, tak? Natomiast nie obędzie się tutaj bez dość sporych przeszkód i chyba nie mogę powiedzieć, co to będzie, gdyż byłby to bardzo duży spoiler. Natomiast no, ja byłam zaskoczona, bo zaczynając tą książkę miałam takie trochę to nudne, zbyt oczywiste, ale potem wychodzi na jaw mały szczegół, który jakby wszystko zmienia i sprawia, że książka jest naprawdę super. No, ale generalnie, jak widzicie, mam tutaj tylko dwa tomy, bo surprise, nie skończyłam trzeciego. On chyba w ogóle cały czas leży w szufladzie przy łóżku, bo chyba nie mam go tutaj na półce. I po prostu czeka, aż go przeczytam. I też jestem jakoś w połowie, więc no... Nie. Postanowienie na 2021 rok: dokończać książki. Dalej po tym, jak przeczytałam bardzo dużo młodzieżówek, naszła mi ochota na coś innego i przeczytałam w końcu książkę Bea Paris, która leżała na mojej półce jakiś czas. Ja generalnie czytałam już jej dwie książki, Za zamkniętymi drzwiami i Pozwól mi wrócić. I teraz przeczytałam Na skraju załamania i uważam, że ta była najlepsza. A najmniej mi się podobała Za zamkniętymi drzwiami, która jest chyba najbardziej popularna, a mi się najmniej podobała, chociaż wciąż była bardzo fajna. W każdym razie mamy tutaj taki thriller tajemniczy. Uwielbiam ten klimat i każda książka tej autorki jest właśnie w takim klimacie. Mamy tutaj historię kobiety, która jest świadkiem pewnego wydarzenia, w którym ginie jedna osoba i ma wyrzuty sumienia, ponieważ nie udzieliła pomocy, a mogłoby to uratować tamtej osobie życie. I z powodu tych wyrzutów sumienia zaczyna coraz bardziej popadać w obłęd. Zaczynają się dziwne telefony, ona zaczyna zapominać, czy zażyła lekarstwa i różne dziwne rzeczy się dzieją i no, kobieta po prostu jest na skraju załamania. Ogólnie to uważam, że chyba jest najlepsza książka taka thrillero, tajemniczo, psychologiczna, jaką czytałam. Jak zwykle w książkach tej autorki i w tych klimacie mamy tutaj jedno bardzo duże zaskoczenie i po prostu takie rozwiązanie, które po prostu odwraca wszystko do góry nogami i którego też ja na przykład się zupełnie nie spodziewałam. Więc no, jeśli lubicie takie klimaty, to koniecznie tą książkę musicie przeczytać. Kolejna książka thrillero-kryminalna, czyli Kto porwał Daisy Mason. I muszę Wam to pokazać, bo na tej książce są zrobione jakby takie kropelki, jakby to był deszcz i to jest takie, wiecie, wypukłe. <laughs> Nie, to nie ma znaczenia, ale mi się to bardzo podoba. W każdym razie tutaj mamy historię zaginięcia, porwania małej dziewczynki. To jest coś, co ja uwielbiam. Ja ogólnie uwielbiam w ogóle filmy, thrillery i to jest mój ulubiony gatunek. I wydaje mi się, że obejrzałam już wszystkie takie dobre, fajne thrillery.
A takie o porwaniach to już w ogóle jest po prostu najlepiej. I sama nie wiem, dlaczego ja tak mało książek w takim stylu czytam. Skoro ja tak bardzo lubię takie filmy, to książki też lubię przecież, więc muszę zacząć więcej takich czytać. No, w każdym razie tutaj mamy dziewczynkę, która po prostu znika i nie wiadomo, co się z nią stało. Szukają detektyw, rodzice, policja i tak dalej. I wyjaśnienie tej historii jest na pewno <laughs> bardzo nietypowe, ale też chyba nie do końca przypadło mi do gustu. Tak mi się wydaje. No ale to już nie będę więcej Wam zdradzać. Przekonacie się, jeśli sami przeczytacie tą książkę. W każdym razie cały ten moment, ta część, kiedy w zasadzie nie wiadomo, co się stało, kiedy jest jakby szukanie rozwiązania, rozmyślanie, sprawdzanie, gdzie ona była, z kim się widziała, o co chodzi, kogo znała, to naprawdę jest bardzo fajne. Ja lubię takie zagadki kryminalne i w ogóle. Dalej jest moje drugie odkrycie i po prostu miłość tego roku. Jest to Dwór Cierni i Róż. Ja już Wam chyba o tym mówiłam w haulu z książkami, czyli w moim poprzednim filmiku. I ja wiem, że to jest bardzo znana książka, więc pewnie część z Was, większa być może nawet, ją bardzo dobrze zna, czytało bądź słyszało. Ja słyszałam o tej książce. Słyszałam o Sarze J. Maas i bardzo chciałam jej przeczytać jakąś książkę. Natomiast jakoś tak nie ciągnęło mnie do tego. Natomiast jak to się stało, że ją przeczytałam, wynikło w taki sposób, że w sensie gdyby nie ta sytuacja, to pewnie do tej pory i być może przez długi czas jeszcze bym tej książki nie przeczytała. A było to tak, że jadąc do Warszawy w pociągu chciałam po prostu posłuchać jakiegoś audiobooka. Nie chciałam czytać, tylko chciałam słuchać i założyłam sobie konto próbne na Empik Go i tam właśnie chciałam znaleźć jakąś taką książkę, którą bym gdzieś tam kojarzyła. Wiecie, nie jakąś taką przypadkową, tylko po prostu taką, którą gdzieś tam znam. No i z takich młodzieżówek, no to właśnie był tam Dwór Cierni i Róż. I zaczęłam słuchać i przepadłam. Przepadłam i w ogóle w zasadzie obie te książki przeczytałam przesłuchałam w audiobooku. A kupiłam je tylko po to, żeby mieć je na półce. No. Trzeciej nie mam, ale trzecią słucham w audiobooku. Jeszcze nie skończyłam, ale słucham, więc przeczytałam na razie tylko dwie, znaczy przesłuchałam w sumie tylko dwie i po prostu ja nie wiem, jeśli tak jak ja gdzieś tam słyszeliście o tej książce, ale was nie ciągnęło do tego, żeby ją przeczytać, to Nie, musicie, musicie, po prostu to jest zajebiste. I no naprawdę to wskakuje na pozycję moich takich ulubionych serii, takich fantasy młodzieżowych. W tej książce mamy świat, który jest podzielony na ludzi mieszkających po jednej stronie muru i magiczne istoty posiadające jakieś moce, żyjące wiele, wiele setek lat, które no, raczej nie kojarzą się ludziom dobrze i raczej się ich obawiają, bo w dawnych czasach to właśnie ludzie byli takimi sługami, niewolnikami tych ferie, czyli tych magicznych stworzeń. Główna bohaterka tej książki, Feyre, jest człowiekiem i mieszka w, no, jak to raczej ludzie w tamtej krainie, czyli raczej bieda, ubóstwo, głód. No i żeby zapewnić byt swojej rodzinie, ojcu i dwóm siostrom, musi polować. I tutaj też trochę mamy takie <laughs> zajechanie jak Igrzyska Śmierci, bo tam też Katniss polowała, ale to jest jedyne chyba <laughs> podobieństwo akurat w tym przypadku. No i pewnego dnia na polowaniu zabija dziwną istotę, wilka, ale to nie wygląda jak typowy wilk, no i Feyre raczej tutaj jest świadoma, że nie był to po prostu zwyczajne zwierzę, tylko musiała to być jakaś magiczna istota. I jakiś czas później do jej domu przychodzi Tamlin, czyli główny bohater też tej książki, który jest władcą jednego z dużych rodów i z takiej mniejszej krainy właśnie w świecie Ferie i daje Feyrze wybór. Albo zginie za to, że zabiła jednego z nich, albo pójdzie z nim do Prytianu. No i tak zaczyna się przygoda Feyry, która ląduje w nieznanej krainie, pełnej magicznych, przerażających istot. Ale jest tam Tamlin. I jeszcze Lucien, czyli taki asystent Tamlina, tak może to nazwę, nie wiem jak to się nazywało oficjalnie. Mamy też Rhysanda, czyli władcę innej krainy, bo kraina ta... O Jezu, jakie to jest skomplikowane. No, nieważne. W każdym razie, no, mi najbardziej w tej książce podoba się nie sama fabuła, czyli to, że to są jakieś magiczne krainy, magiczne stworzenia i tak dalej. Mnie się tam podoba jedno. Romans. <laughs> I naprawdę, zwłaszcza to, co się dzieje w drugiej części, to jest po prostu, no, chyba jeden z moich ulubionych wątków romantycznych ze wszystkich książek ever. Jakby, no. <laughs> I mam nadzieję, że to Was może w jakiś sposób przekonało, bo jeśli naprawdę, jeśli tego nie czytaliście, to musicie to zrobić. Musicie, po prostu, koniec, kropka, musicie.
Ja tak pewnie gadam, a pewnie większość z tych osób, które to <laughs> ogląda, czytało to i tylko ja jestem jakaś taka opóźniona i tego nie czytałam. Dajcie znać, czy to czytaliście. Proszę. I jeśli nie, to czytajcie. Dalej mam Współlokatorów, czyli tutaj po przeczytaniu tej fantastyki chciałam taką lekką, zwykłą obyczajówkę. I tu mamy fajną historię. Dziewczyny, która wynajmuje pokój razem z nieznajomym, a wynajmują go na tej zasadzie, że ona śpi w nim w nocy, a on w dzień, ponieważ on pracuje nocą, więc w dzień śpi, a ona jest wtedy na uczelni, czy tam w pracy. W pracy chyba. I tak właśnie się wymieniają, kompletnie się nie znając. No i po jakimś czasie zaczynają zostawiać sobie różne liściki, wiecie, przyklejone na lodówce. No i w taki sposób poznają się, zaczynają się lubić. No i tak to właśnie się zaczyna. A jak się kończy? Zobaczycie. <laughs> Fajne to było. Fajne. Ogólnie muszę wam powiedzieć jedną rzecz. Ja jestem bardzo mało krytyczna, jeśli chodzi o książki. W sensie mnie bardzo łatwo zadowolić. Więc jeśli ja tutaj nie zdradzam wam jakiejś opinii szczególnej o książkach, to znaczy, że mi się podobały. Że oceniam je tak na 7 na 10. A w przypadku takich książek jak na przykład Dwory, czy ta seria, czy wspominałam, że Cię kocham, no to tutaj jest już dużo wyższa ocena. Natomiast tak zazwyczaj książki oceniam właśnie na takie 7, może 8, czyli fajna, przyjemna, ale nie zajebista, tak jak właśnie na przykład Dwory. Dalej przeczytałam całą serię Darów Anioła. I to jest właśnie to, co zrereadingowałam. Tutaj akurat jest w ogóle część po angielsku, chociaż czytałam po polsku, ale nie mam całej serii, bo pożyczyłam ją mojej siostrze. Ogólnie tak to właśnie się zaczęło, że moja siostra chciała coś ode mnie pożyczyć, no i poleciłam jej Dary Anioła. I tak jak zaczęłam jej opowiadać, o czym to jest, jakie to jest fajne i super, to po prostu zrobiła mi się ochota, żeby to przeczytać. Więc zanim jej dodałam, szybko w jeden dzień przeczytałam pierwszą część, no i tak poleciało, że przeczytałam prawie wszystkie, bo uwaga, surprise, nie skończyłam szóstej, skończyłam w połowie. Aktualnie dałam ją już Karoli, bo zdążyła przeczytać chyba 4 części już, więc dopiero jak ona skończy, to mam nadzieję, że ja również skończę tą ostatnią część, którą no już kiedyś tam czytałam, ale no, skoro readinguję całą serię, to trzeba skończyć tą ostatnią część. W każdym razie, no ja Dary uwielbiam, kocham, więc no tutaj raczej nie będę Wam o tym mówić, bo no, każdy to raczej zna. I ostatnią książką, nie, zapomniałam jeszcze o jednej, bo nie mam jej fizycznie, ponieważ słuchałam ją w audiobooku, bo Oprócz dworów, ogólnie musiałam sobie wykupić w końcu to Empik Go, <laughs> żeby móc słuchać te dwory, bo na początku też nie miałam ich fizycznie. To tam przesłuchałam też Pacjentkę, która też była takim thrillerem psychologicznym z dużym zaskoczeniem na końcu. Tu mamy historię szpitala psychiatrycznego, w którym lekarz, chyba psychiatra, albo jakiś no chyba psychiatrą był, czy nie, on był chyba psychoterapeutą, tak. Poznaje jedną pacjentkę, która w przeszłości zamordowała swojego męża i próbuje on dowiedzieć się, co się stało, czemu tak się stało. Tylko że problem jest taki, że ta pacjentka nie mówi. Więc no, naprawdę bardzo ciekawa historia, ogromne zaskoczenie, więc bardzo Wam polecam. I teraz przejdę już do ostatniej książki. W końcu, ten filmik trwa bardzo długo. I to już mamy świąteczną książkę polskiej autorki, czyli Klaudii Bianek. Najcenniejszy podarunek. I tutaj mamy historię Oliwii, która jest w takim trochę kiepskim położeniu życiowym. Jej ojciec jest alkoholikiem, mama ją zostawiła, ją i jej siostrę. No i niejako ona musi zadbać o tą rodzinę, musi zapracować na to, żeby mieli za co żyć. No i no nie ma lekko. Natomiast poznaje w zasadzie, zaprzyjaźnia się bardziej ze swoim sąsiadem, z którym kiedyś tam się znali, ale jakoś tak los sprawił, że ich drogi się rozeszły, no ale tutaj schodzą się znowu. No i wiadomo, romans. Ale bardzo przyjemny. I jest też druga część, która nazywa się chyba nie wiem jak. W każdym razie muszę ją przeczytać. Chyba teraz. W sensie póki jest jeszcze taki w miarę świąteczny klimat, bo no potem to już nie będzie sensu i będę musiała znowu czekać rok, <laughs> żeby ją przeczytać. A pewnie wtedy zapomnę, co się działo w pierwszej, więc muszę to przeczytać. I to by było już wszystkie książki. 21. Filmik wyszedł bardzo długi, ale mam nadzieję, że Wam się podobał i do zobaczenia już niedługo. Także buziaczki. Pa, pa.